Hej, jestem świnka Pepa, chrum chrum. Dzisiaj jest ze mną mama świnka. <coughs> I widzimy się, jak już dojedziemy do domku. Już jesteśmy w domku, chrum chrum.
Jestem krukiem. Nie, jestem świnią.
No właśnie, jesteś świnką, nie krukiem. Chrum chrum, to jest mój pokój, chrum chrum. Bardzo ładny pokój, chrum chrum, ała.
Drabina, nie umiem po niej się wspinać, więc się
Spadłam. Juhu. Mama, mama, ratuj. <laughs> Życie świni Pepy.
Sama się uratujesz, ja muszę siku.
Jak? Wchodzę.
Muszę nasikać ci do łóżka.
Nie, nie, nie.
To jest moje. To jest moje.
No to jest twoje, a to jest moje, patrz, to jest moje. Nie, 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 to ja do ciebie tylko.
O, od razu lepiej. A ja takie lubię mokre.
Jesteśmy normalni. O kurde, ja bym zaraz muszę wysypać jakoś to. Gdzie tu odkurzacz? Gdzie tu odkurzacz jest?
Nie, ja wiem, co ty chcesz zrobić. Nie dam ci odkurzacza, bo go tu nie ma.
Ona... Aha. <laughs> Idę. Czemu mi nie jest odkurzacza, którego tu nie ma?
Idę pomalować. Ja maluję. Zobacz.
Ej, poczekaj.
Ej, zobacz, ja maluję.
Ej, zobaczę, czy coś tu jest na tym obrazku.
Minionka.
Nie ma nic.
No bo nie widać niestety. Ty też później pomalujesz. Namaluję sobie minionka.
Dobrze. Minonku. Gdzie tu jest odkurzacz? Jej, był na dworze. Teraz mogę posprzątać. Gdzie tu się wchodzi, a tu? Jej, tylko nie spadła. Ach, podkurzam moje łóżko. Tu, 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 tu.
Minionek gotowy!
I zobaczyć minionka. Ała!
Zobacz. Na minionka, Julka.
Odłożyć.
Julka, ale nie, zobacz.
Wow! Minionka, minionek. Moje koje narysowane. Też rysuję minionka. Na początku rysuję niebieską szatę.
<laughs> Szatę. Szatę. Przecież to są ogrodniczki. Jaką szatę?
Tak rysuję. Teraz czarne.
To jest szata. To jest szata.
Tak.
<laughs> Cie! Łe! U, oglądam orzeszka. Chcę go zjeść. Pepca, pepconiak.
Paulina, Paulina, babcia prosi ciszej, bo tata ma konferencję. Wideokonferencję ma. A jak nie, to do siebie do pokoju i zamknijcie drzwi, tak?
Jup, jup. Jup.
No.
No, pepconiak, przynieś mi tego orzeszka.
Jakiego orzeszka znowu?
Takiego orzeszka.
Orzeszek mi zniknął, orzeszek zniknął. Orzeszku.
Aha, orzeszek zniknął.
Takiego orzeszka.
Widzimy się, jak już...
O, takiego orzeszka.
<clears throat> Widzimy się, jak już przebierzemy się z piżamki i będziemy szli spać, bo jest noc.
Pepsoniak, budź się.
Co, mamo?
Budź się, pepsoniaku.
Ała! A, co ty jesteś czarna? Przecież lubisz swoje pomarańczowe, brzydkie ubranka.
No ty sama jesteś brzydka, ubieraj się, golasku.
Ui.
Jesteś goła, golasie.
Widzimy się, jak już się ubiorę, no. Mama mi kazała się ubrać na czarno. Trochę to dziwne, więc ubrałam kapelusz czarny. Jakieś połamańce ubranka. Nie wiem, jak to powiedzieć.
I to jest ładne. Robię grilla.
Wow! Przecież ktoś tu może do mnie wejść, tak po prostu sobie wchodzi, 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 wchodzi. I włazi.
Zobacz, mamy grilla, mamy grilla, zobacz.
Gdzie grill? O kurczę, nie, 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 nie.
To jest grill, no zostaw, to jest grill.
Mi się podpaliła!
Uj, ale fajnie.
Uwaga, uwaga!
Do wody.
Do wody! Do wody!
Czemu ja się palę w wodzie? Wow. Ale fajnie się palę. Uuu, no nie, ja chcę jeszcze się spalić. O, świnia na grillu.
Widzimy się, jak już odpalę.
Ej, zobacz.
Ach, już idziemy z tej wody. Co? Dobra.
Świnia na grillu. Świeża świnka na grillu.
Dobra. Jakaś ta mama świnka jest dziwna.
Ty to nagrywasz.
<laughs> I gada świnia na grill, no.
Świnia na grillu. To świetna rzecz.
Ja pójdę do swojego pokoju i się w coś przebieram.
Cza, cza, cza.
Kto to włączył?
Nie wiem.
Banana! A tak, to Majka ogląda tak. Szorki.
Ty nie umiesz troszeczkę ciszej?
Widzimy się, jak już się przebiorę.
No nie jestem cicho.
Dobra. <clears throat> Dobrze. Teraz co robimy?
Nie rysuję talerz zdrowych rzeczy. Tylko czekoladę narysuję. To jest bardzo zdrowe.
A to mogę czekoladę?
Nie. Nie.
Ale to jest zdrowe.
Nie, to jednak nie jest zdrowe. Musisz gorzką zjeść. Gorzka jest zdrowa.
Uff, no dobra, wezmę. Fu, zamknij tą lodówkę. Nie mogę zamknąć. O, fu. Ona jest ohydna.
Ty masz ją zamknąć, to otworzyłaś, to zamknij.
A co to znowu dzisiaj dzień w piżama party?
Muszę to wyrzucić. Dobra, widzimy się, jak już zjem to. Tu tę czekoladę gorzką, no. Dobra, no, dobra. Jednak się jeszcze nie przebrałam.
No ja może chcę siku, a ty ją nie chcesz puścić? Zobacz, ej, zobacz.
Nieważne, teraz chyba zaczęli się kłócić siostrzyczki.
Dobra.
Siku, mama Pepy chce, siku, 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 mama Pepy chce, siku, siku.
Kurde, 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 kurde. Jestem teraz cała mokra.
Teraz kubka. O, ale od razu mi lżej i to na córki legowisku.
Ała, muszę się... Odkurzacz.
Kubka, od razu jest lżej.
Dobra, muszę się jakoś przebrać. Widzimy się, jak już się przebiorę.
Dobra, już ją wysmarowałam.
O, dobra, przebrałam się w coś. Dobra, może lepiej będę spała na podłodze.
Okay. Chodź zjeść kolację. O Boże, co się tu dzieje?
Dom się pali. Nie wiem, coś naklikałaś pewnie. Nie wiem, zgadnij. Nie wiem jak to, ale ja tu śpię.
Dobra, idę się upiec jak świnka na ogniu.
O nie, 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 nie. Widzimy się, jak już ocalę mamę, świnkę.
No wrzucaj hajs do ognia, dziecko.
Nie! Nie mam hajsu żadnego, ja uciekam z tego domu.
Dobra, uciekaj, ja będę mieszkać w palenisku i się upiekę na chacie.
Uj. Samochód, samochód, nie mogę wyjechać. Jadę sobie. Może pojadę jednak do mamy, nie wiem. Na początku ucieknę. Co to za przycisk? Kliknę go. O! Może jednak podjadę do domu. Idę podjechać do domu. Okej. Idę tu. Do domu. Co? Mamo! <clears throat> Mamo świnko! <gasps> Mamo świnko! Zjem to. Niam, niam, niam. Niam, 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 niam. Nie wiedziałam, że mała świnka jest taka dobra. O, niam, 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 niam. Ale to jest takie pyszne.
No.
Dobrze. Niestety mama świnka spłonęła w ogniu i świnka Pepa ją zjadła. Nie wiem, co tak hałasuje, ale jeszcze przeżyje, zobaczycie. Dlatego widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Bi.